GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, T V Reklama. E, znajdujemy się na Prime jedenaście, jesteśmy świeżo po drugim panelu. E, cześć w ogóle.
Cześć, witam.
E, powiedz mi, jak w ogóle możesz ocenić ten e, panel?
No, Grzesiek Hellboy skradł nam show. Mieliśmy, mieliśmy z Norasem tam coś poddymić, ale oblał mnie wodą, poddymił.
No właśnie widziałam.
<laughs> Na, na, na szczęście czysta woda, koszulka nie do prania, bo bym mu rachunek za pralnię przyniósł.
Co to miało być?
<laughs>
No pewnie, pewnie. A powiedz mi, jakiś konflikt pomiędzy wami w ogóle jest?
Nie, nie ma, to jest walka taka grubasów dwóch, <laughs> nie ma konfliktu. Noras mi się wydaje taki normalny chłopak tam, możemy sobie trochę powyzywać, czy ja jestem gruby, czy on, ale mi się wydaje normalny, żadnego takiego mocnego konfliktu nie ma. Spróbować się, jeden gruby z drugim z grubym będzie walczył.
No dobra, a w ogóle jak nastawienie przed tą walką?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, jestem nastawiony pozytywnie, trzeba się spróbować.
Okej, ale myślisz, że masz tutaj dużą przewagę w ogóle?
Nie lekceważę Norasa, ale myślę, że mam przewagę, ale go nie lekceważę. Trenuję normalnie, yy, mam nadzieję, że damy dobry show.
Dobra, ale jak myślisz, e, w której minucie albo sekundzie może się zakończyć ten pojedynek?
Mi się wydaje, że do trzeciej rundy na pewno nie dojdzie do, do tej walki. Pierwsza może jeszcze, druga, trzeciej na pewno nie będzie. A,
Okej, a powiedz mi, ostatnio jest bardzo dużo w ogóle pojedynków dwa na jeden. E, czy myślisz, że z dwoma takimi chłopami, które są, którzy są dużo lżejsi od ciebie, dałbyś sobie radę?
<laughs> na, pew- na pewno nie, by mnie kondycyjnie zamęczyli. A po drugie te walki w M M A dwa na jeden są bez sensu. Jakiś tam boks, K jeden to jeszcze, jeszcze. Ale w M M A były przykład, kładą się na nich, rozciągają i są bez szans. Nie ma możliwości.
Słuchaj, a na przykład jakby zestawili cię z Szadzińskim, czy zgodziłbyś się na taką walkę?
W życiu bym się nie zgodził, bo szanuję Gracjana jako sportowca, oglądałem go jako za dzieciaka, lubię jego walki. Nie, to on, on powinien walczyć ze sportowcami albo z jakimiś freakami, a co zrobili ci Natan z ciosem z nim, no to... No ale słabe, ale no wziął się, wiedział, z czym się y, będzie się bił i ciężko, szkoda mi go, bo sportowiec przegrał, ale to było się, mogli, mógł się spodziewać, że go tak rozciągną i jeden jedną rękę, drugi drugą i...
No to już było gdzieś tam z tyłu wiadomo, że, że tak to może, może się zadziać.
No szkoda. Tak.
E, a na przykład dajmy na to, że przywiązaliby jedną rękę właśnie, jak to bardzo często też robili, e, do, do ciała. Czy coś takiego już byś mógł na przykład wziąć pod uwagę, jeżeli dobre pieniądze by gdzieś tam wleciały?
Yy, ale po jakimś, nie wiem, po roku treningów, bo my tak kondycyjnie. Na przykład E.
A co tutaj są za zaczepki? Przepraszam bardzo. Co to jest za konflikt?
Jaki konflikt? Weź, weź, bo cię ustrzelę zaraz.
Chwila, chwila, palk, walka jeszcze przed wami, proszę się oszczędzać.
Gruba Nie.
Jak tam karta wymieniona? Okej, dobra, mamy to. Powiedz mi, co to było? Dlaczego tą wodą go oblałeś?
No bo spał, kurde, cukier mu chyba spadł i kurde zasnął nasz grubasek, o.
Pochlapa.
No ja, ja już tu widziałam podszczypywanie, bicie się brzuszkami.
Chla... Ta.
Znaczy, bo Janusz się próbuje umyli, umilić, bo on wie, że dostanie po prostu.
Ta. No zgadza się, próbuję się umylić. No raz, wstawaj, powiedziałem ci, zesrałeś się.
Ja, ja, wbie, ja po prostu tak, zaczyna się walka, wbiegam w niego, jeden cios, Janusz spać i oktagon się zarwie i wtedy będzie po gali, Janusz sobie na koniec złom pozbiera. No, nogi w boksie, tak.
Tak.
Ja już tu zadałam pytanie, w ilu minutach, albo może i sekundach, albo i rundach może się zakończyć wasza walka, to może ty mi też powiesz.
No, ja bym nie wybiegał po, po za pierwszą rundę, ale jak będzie druga, to też jestem tak jakby przygotowany tlenowo.
Ale dlaczego nie wybiegałbyś dalej?
No bo kurde, bo po co Januszowi więcej tego, więcej zmęczenia? No niech chłopak wytrzyma sobie jedną rundę, ten, jak do drugiej dojdzie, to już wygra. Mówię, u, u nas tak naprawdę jesteśmy wygranymi w momencie, kiedy wejdziemy do oktagonu, dojdziemy do oktagonu.
Oczywiście.
Bo tak, trzeba zejść po schodach, później po nich wejść i jeszcze zrobić rundkę wokół oktagonu.
No, no.
Więc to jest naprawdę, to, to samo zabiera już ten tlen. No i plus Janusz wychodzi pierwszy, a jak się wychodzi pierwszy raz, no to ten tlen sam się, się zabiera, chociaż ja tak nie miałem.
Okej, czyli delikatna palpitacja serca, serca albo coś może tam gdzieś wejść.
Mi się wydaje, że nie będę miał takich rzeczy. E, tutaj nie mam w ogóle żadnego stresu. No raz mnie oblał wodą, bo tam nie wiem, czy chrapałem, czy nie, czy go zdenerwowało chrapanie. Nie, ale tak na żartów trzeba z kulturą poddymić, ale z kulturą.
Tak, bo ja też jakiś sentyment mam, bo świętej pamięci tato Janusza i plus on, oglądałem Złomowisko i to jest, mówię, no jest ten sentyment, ale w oktagonie nie będzie, nie będzie sentymentów, bo nie jestem sentymentalny jakiś, żeby w momencie walki yy, czuć do niego, o walnę go, ale szkoda, przykro mi. Normalnie dostaję w hałapę, pada, mówię, mówię, co leżysz, co leżysz i kolanem go jeszcze na koniec, chociaż to boks.
Czyli ja tu rozumiem, że wy macie ogólnie już zwizualizowaną całą walkę, tak?
Tak, o tak oczywiście. No raz, no.
No mówię, ja mam na razie zwizualizowane do momentu, aż wychodzimy do oktagonu, bo tam może się rozstrzygnąć tak naprawdę cała walka. Jak wyjdziemy we dwójkę, no to muszę sobie jakoś stopniowo to zacząć wizualizować, bo może być, kurde, Może być jakiś inny zwrot akcji.
Mam, ma, mam nadzieję, że ma twardą szczękę, bo ja lekko nie będę na pewno bił.
No mam nadzieję, my tutaj chcemy...
Szczęka jest wyrobiona tyle lat jedzenia. Naprawdę, to szczena to jest taka twarda.
Chłopacy, ale jestem bardzo ciekawa, jak wyglądają w ogóle wasze przygotowania do walk.
No ja trenuję, jutro na jedenastą się melduję u trenera Klaudka w Fight Poincie, Biała Podlaska. No i ogień na tłoki. Myślę, czy trzydziestego pierwszego nie polecieć w imprezę, trzeciego skończyć, no i osiem dni mieć jeszcze, żeby się przygotować.
Jezu święty. A u ciebie?
I ja trenuję, nie, nie, mam zamiar nie pić cztery te, cztery te tygodnie i trenować mocno.
Okej, czyli tutaj tak naprawdę zapowiedź jest naprawdę bardzo, bardzo obiecująca i mocna, ale tak naprawdę wielkie z was chłopy są. No trzeba przyznać, tak? E...
Nie, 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 ja mam anoreksję czwartego stopnia, więc proszę mi nie mówić.
<laughs> Anoreksja czwartego stopnia.
Ty jesteś grubsza od nas. <laughs>
No tak, no w sumie racja. Zjechana zostałam totalnie.
Trzy razy bym się schował za tobą.
O, kurde. A już próbowałam tutaj diet różnych, myślałam, że coś wyszło. No niestety, no niestety.
No widzisz to, że założysz yy, od siebie wie, trochę o rozmiar większe rzeczy, nie ukryje twojej grubości.
No właśnie, oversize próbowałam.
Pamiętaj, weź się za siebie.
Staram się, naprawdę staram się, ale chłopacy, jak mi tutaj daliście dobrą radę, ja myślę, że i od jutra zaczynam biegać. Ale przede wszystkim nowy rok, nowa ja. Pamiętajmy o tym.
Ja też, ja też biegam ogólnie, mam yy, w przyszłości, w przeszłości rekordy szkoły w bieganiu na stołówkę. Zawsze byłem pierwszy. Po michę zupy, po wazę, przepraszam. No a teraz to dwanaście kilometrów dziennie biegam, dobry czas.
Nieźle.
Nogi robię, chociaż bijemy się w boksie, ale nogi będą sztywno chodzić.
Ale właśnie mężczyźni to tak za bardzo nóg nie lubią robić. Co to ma być?
U mnie same nogi się przez, odkąd żyję, to się robią. One same mają taki zajazd codziennie, że one czasem mówią mi: Norek, dość, dosyć, nie chudź już. A ja mówię, jeszcze idziemy, kilometr. Mówię, dasz radę.
Pięknie, pięknie panowie. Powiem tak, widzę, że nastawienie do walki jest bardzo dobre i przede wszystkim bardzo pozytywne. Skąd ta pozytyw- pozytywność w was jest tak mocno zachowana?
A co mamy się smucić? Cieszę się, że mogę się sprawdzić z takim grubaskiem jak ja.
Kurczę, tak. Damy sobie po mordzie, zarobimy pieniądze.
Tak. Tak. A później, a, a później, na, a później na piwo pójdziemy.
No i czemu tu, czemu tu mam...
A później będzie kasy.
No ja nie piję, to najwyżej ty będziesz pił bezalkoholowe.
Bez, bez, alko, bezalkoholowo.
No tak.
No.
Chwilę, ja tutaj jeszcze o złomowisko chciałam się e, dopytać też. E...
Dobra, to ja uciekam. Na razie.
<laughs> Dobra, cześć!
Powiedz mi, e, taki największy utarg w ciągu tygodnia ze złomowiska, jaki to może być?
Ciężko, ciężko, ciężko określić. Największy może miałem z piętnaście dwadzieścia tysięcy w tygodniu, ale to taki był raz na całe życie, no wiesz.
Okej.
To nie, to nie, nie, nie że tygodniowo dwadzieścia tysięcy, zaraz ktoś to policzy, aha, osiemdziesiąt tysięcy zarabia. <laughs>
Czyli po prostu dobry tydzień, rozumiem, bo tam wyceniłeś swojego przeciwnika na ile?
Tak, tak, dobry.
sto trzydzieści złotych, sto osiemdziesiąt, sto trzydzieści.
Tak. Nie, sto trzydzieści. sto trzydzieści, ale nie dałbym tyle za niego. Max pięć groszy.
No właśnie, ktoś tam powiedział, że taniej niż na Roksie.
<laughs> No Grzesiu Helbuj chyba powiedział, że taniej niż na Roksie. No nie wiem, nie wchodzę na takie portale. <laughs>
Czyli co, oceniasz, że tak faktycznie jest, czy nie?
Nie, chyba tak, ale nie wiem, kto Norasa bierze na Roksie. <laughs>
Dobra, słuchaj, bardzo ci dziękuję za ten wywiad, było mega pozytywnie. No i co, i życzę powodzenia. No i tyle, dzięki piękne.
Dziękuję.